Dzień dobry, witam Was po przerwie, dawno mnie nie było. No ale człowiek zapracowany. Chciałam Wam się pochwalić, że w końcu zaczęłam sezon. I trzymajcie kciuki, bo to są moje pierwsze wysiewy bananów i fortunei. Polecam. Palma mi odbiła. Ma taki kanał. Dziękuję Ci, Darku, za nasiona. Świeże nasiona, zrywane niedawno. Wpadajcie do niego, bo ma tego mnóstwo. A więc <clears throat> dzisiaj sobie tylko sześć posieję. Trzy zamoczyłam w wodzie z wodą utlenioną i dodałam sobie preparatu Biozłoto. Zaraz Wam pokażę. A więc to ten. Liliowce w nim sieję. Daję parę kropelek do wody. Niby coś tam przyspiesza. Bambusy dzisiaj do mnie przyszły. Nie mam miejsca, ale znajdę. <laughs> Bisetti. I drugi to... Nie przeczytam Wam. Ja jestem... A, nie wiem, nie wiem. Ciężko mi wymawiać w ogóle te nazwy. Banan to mam Vertricosum. Ciężko mi <laughs> mówić. Nie lubię tych nazw. I Hesmani. No i oczywiście tu mam cztery dodatkowe inne. Ale na razie tu po jednym nasionku moczę. Dobra. Ziemia kokosowa wyparzona. I będziemy siać. Wsadzę do worka stronowego, bo tak polecają. Trzyma wilgoć, a no i ziemiórek nie będzie, bo mam z nimi zawsze kłopot. Także polecam. Dzięki Ci, Darek. Będę próbować. Ciekawa, co mi wyjdzie. Jak mi wyjdą wszystkie, to Cię utłukę, bo nie będę miała co z nimi zrobić. A więc będę Was na bieżąco informowała, czy coś wykiełkowało. Jak nie wykiełkowało, będę próbować ponownie. Moja pierwsza próba z wysiewem egzotyków, przynajmniej bananów i trachykarpusa. Dobra. Miłego dnia Wam życzę, a niedługo Wam pokażę, co na ogrodzie, bo już krokusy kwitną, ranniki, śnieżyczki. Także przestanie wiać, to Wam nagram, bo teraz to strasznie wieje i nic nie byłoby słychać. Miłego dnia Wam życzę i pokazujcie swoje wysiewy. Na razie, cześć.